Znowu tak prędko nie zrobimy. I tak piąty dzień.
Oj, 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 tajoj.
Wczoraj tak cały czas myślałem.
Nie no, patrz.
Wczoraj trochę lepiej było.
Gdyby było tak, to byśmy spokojnie sobie.
Jaki że jestem?
Witamy na pokładzie Apollo. Dzień numer jeden. Darek co robi?
Walcz.
Darek łowi.
Walcz.
Robi to, co potrafi. Nie robi tego, czego nie potrafi.
Myśli, że jakąś dziewuchę złapię.
Tak.
Syrenkę.
Tak.
Sarenkę.
Eee, już nie będę rozwijał tematu z ręką.
A. Syrenka już dołu nie ma, no ale mówi się trudno, do buzi weźmie.
Oj, chłopaki. To się wytnie. Jak płynie sam,
A tekst był? <laughs> To się wytnie. <laughs>
jak płynie sam, bo prowadzi go idiota.
Grupa nawiedzonych.
Czyli po prostu rozpięte gumy ekspandery na rumplu. Mamy wieczór. Godzina około dwudziesta trzydzieści.
Dorsza jeszcze nie ma.
Falka się zmniejszyła i zmniejsza się nadal. I zapowiada się spokojne nocne żeglowanie.
czterdzieści kilometrów.
Jak widać, jacht sobie świetnie daje bez naszej ingerencji. Podejrzewam, że chyba sobie lepiej daje radę niż z naszą ingerencją.
My mu tylko przeszkadzamy.
My mu przeszkadzamy.
Suniesz powoli po ciemkach, trwa dłoń w mej dłoni, otwierasz mój świat. Biegnę do słońca, by ogrzać się w nim, jak tamtej nocy, gdy grzałeś ciałem swym, jak tamtej nocy, gdy grzałeś ciałem swym. Szukam cię w kwiatach, co zapach twój ma. Czuję w malinach, bo taki masz.